Walkę o rekord świata podjął zespół PsPal Trójmiasto sponsorowany przez Agencję Zatrudnienia Gremi Personal. 24 godziny ciągłej gry w palanta przy temperaturze powietrza plus 35 stopni w cieniu.
Jest jeszcze większa energia, szkoda, że 24 godziny już się skończyły, bo jeszcze spokojnie z 12 byśmy dali radę.
W efekcie najdłuższy mecz w historii gry w palanta czeka na potwierdzenie wpisu do Księgi Rekordów Guinnessa.
Było ciężko, było gorąco, były momenty kryzysowe, ale udało nam się.
Ponieważ jesteśmy fajnym zespołem.
Palant to polska gra zespołowa z 400-letnią historią. Jego uczestnicy grają drewnianymi kijami i piłką.
Jeździmy na różne turnieje, wygrywamy zazwyczaj. Zawsze jesteśmy dość zmotywowani, tak samo jak w pracy. Gremi Personal to są w ogóle to są ludzie, którzy nigdy się nie wstrzymują przed żadnym wyzwaniem.
Gremi Personal wspiera zainteresowanie swoich pracowników palantem i pomaga ożywić sportowe polskie tradycje.
Gremi Personal jest naszym głównym sponsorem, to właśnie dzięki Gremi możemy trenować w sezonie jesiennym na hali. Wspiera nas właśnie finansowo, żebyśmy mogli ten obiekt wynajmować. Też zawsze każdorazowo wspiera każde nasze turnieje, teraz również tą próbę ustanowienia rekordu Guinnessa. Postanowiliśmy któregoś jesiennego treningu, że zagramy troszeczkę dłużej. Pytanie dłużej to znaczy ile? 6 godzin, 12 godzin? I wtedy zrodził się pomysł, żeby zagrać 24 godziny i pokusić się o próbę ustanowienia rekordu świata.
Tydzień po walce o rekord świata trójmiejski zespół ponownie odniósł zwycięstwo, potwierdzając tym samym tytuł dwukrotnego mistrza Polski w palanta. Gremi Personal życzy zespołowi dalszych zwycięstw.
Udało nam się.